Ugotowała 3 cytryny wieczorem i co stało się po 10 minutach?
Co stało się po 10 minutach? Jeśli zaczniesz dzień od szklanki wody z cytryną, pomożesz każdemu systemowi w ciele działać poprawnie. Chociaż woda z cytryny stała się ostatnio dość popularna, wiele osób nie przygotowuje jej we właściwy sposób, aby uzyskać korzyści z porannego rytuału. Picie ciepłej wody z cytryny z samego rana dostarcza organizmowi ważnych składników odżywczych, ale jeśli użyjesz cytryny razem ze skórką, dostaniesz jeszcze więcej składników odżywczych i korzyści. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić źle przygotowując poranną wodę z cytryny, jest wyciskanie cytryn zamiast ich gotowania. Ta metoda przygotowania pomoże Ci uzyskać wszystkie ważne korzyści z cytryn. Oto właściwy sposób przygotowania wody z cytryny. Składniki: 300 ml wody, 3 cytryn, miód. Przygotowanie: pokrój cytryny i dodaj je do wody. Gotuj przez 3 minuty i zdejmij z ognia. Po ostygnięciu mieszaniny usuń cytryny z wody. Możesz nawet pozwolić, aby cytryna pozostała w wodzie przez noc, a następnie odcedź ją następnego ranka, aby była zimnym napojem. Dodaj miód do smaku i dobrze wymieszaj. Wypij jedną szklankę i trzymaj resztę płynu w szklanej butelce. Korzyści z tego napoju: picie tak przygotowanej wody cytrynowej zapewni Twojemu ciału wiele korzyści zdrowotnych. Wzmocni Twoją energię i układ odpornościowy, chroniąc w ten sposób przed przeziębieniem, odświeży oddech, przyspieszy metabolizm, poprawi trawienie, oczyści skórę, zrównoważy poziom pH organizmu, nawilży układ limfatyczny i poprawi nastrój. To tylko niektóre z korzyści zdrowotnych, które uzyskasz pijąc ten prosty, ale mocny napój jako pierwszą rzecz rano. Zacznij ćwiczyć ten poranny rytuał i wkrótce poczujesz się znacznie lepiej.